Witam serdecznie na moim kanale, ja jestem Paulus. Jak widzieliście może w poprzednim moim e, którymś filmie, przyszła mi paczka z Banggood z modułem FrSky R dziewięć moduł i R dziewięć mini odbiornik i to właśnie chcę dzisiaj spróbować zamontować do tego dronika i podłączyć to wszystko do radia FlySky Nirvana. Tutaj mam FlySky odbiornik, który odlutuje, a przylutuję właśnie takie oto przewody i przylutuję do tego, do tych przewodów właśnie R dziewięć mini. No i następnie ten smart. Jeśli to już wszystko zrobiliśmy, to kolejną sprawą jest podłączenie quada do komputera i przestawienie z iBus czy S-Bus na S-Port. Betaflight odpalone. Podłączam teraz kabel U S B. Konektujemy. W portach zostawiamy tak jak jest, po prostu pod szósty przylutowaliśmy i pod szósty serial X zostanie. Jedynie co to przechodzimy na konfigurator. Przechodzimy sobie tutaj. Tutaj zostawiamy sobie tak jak jest w ten sposób. I tylko tutaj przestawimy sobie na FrSky F-Port. Robimy save i reboot. Jeszcze raz skonektuję się i zobaczymy, jak tu wygląda. Disconnect i teraz mogę z powrotem wrócić do radyjka. Jestem z powrotem przy biurku. Wyciągnę mój moduł i antenę. I zobaczcie teraz taką sprawę. Mogę zasilać ten moduł z baterii w aparaturze, ale jeśli w aparaturze mamy słabe ogniwa, no to jeszcze dodatkowo można sobie zasilić z zewnętrznego pakietu i ja mam właśnie dwuesowe baterie. Rekomendowane są dwuesowe, bo do dwanaście woltów zasilania, a trzyesowe mają dwanaście sześć woltów, więc lepiej zasilić dwuesową baterią. Ja mam taką dwuesową bateryjkę. Zrobiłem sobie takie, taką przejścióweczkę, że będę mógł sobie to, to tutaj podłączyć i podłączyć sobie pod mój moduł. Do aparatury Nirvana dostałem takie przejściówki, żeby można było sobie podłączyć zewnętrzny moduł. I teraz mogę sobie to wszystko przykręcić.
Pamiętajmy, żeby wpinać nasz moduł z zakręconą już anteną, bo, ponieważ można go spalić. Ładnie wskoczyło. Widzę, że dobrze, dobrze się wszystko trzyma. Ściągam pokrywę. Bardzo fajnie to wygląda. Przechodzę teraz tutaj na ustawienia, na pierwszą zakładkę. Szukam tutaj ustawień Internal F R, czyli ten, który jest w środku, jest FlySky, więc wyłączam go. I External włączam i mam R dziewięć M moduł. Power. Widzę, że mogę power ustawiać. Ciekawe, czy mi się zapisze, jak dam pięćset watów, miliwat. Wyjdę i zobaczymy, bo niektórzy mówili, że są problemy, że się nie zapisuje pięćset, że się nie zapisuje to, a jednak się zapisało, jest ustawione pięćset miliwatów, ale oczywiście zostawię na dziesięć miliwatów. I teraz trzeba zbindować ten nasz moduł z odbiornikiem. Czy moduł świeci? Świeci czerwone, czerwona dioda. Przechodzę na bind. Mamy dźwięk bindowania. No i teraz jak w tradycyjnych, normalnych odbiornikach musimy przytrzymać ten oto mały przycisk, przyciskając od razu, podłączając od razu baterię. Przyciśnięty. No i
Telemetry lost.
słyszeliście? Czyli się zbindowało, bo zapaliło się, zapaliła się tutaj zielona e, mała diodka, czerwona mrygała, zapaliła się zielona. Teraz próbujemy jeszcze raz podłączyć. Radia nie odłączam, tylko podłączam baterię.
Telemetry recovered. Telemetry lost. Telemetry recovered.
Zapaliło się zielone.